Jak sprzedawać w fulfillmencie? Dzisiejszy przykład będzie o fulfillmencie Amazona, czyli tak zwanym F B A. Zapraszam. Cześć, nazywam się Michał Bartosiewicz, od czternastu lat zajmuję się e-commerce'em. Dzisiaj poruszymy temat tego F B A słynnego Amazonu. I teraz tak, czy warto być w F B A? Powiem wprost, nie w każdym przypadku. W wielu miejscach, w wielu sprzedażach, w wielu produktach będziesz miał tak, że najbardziej optymalnym modelem sprzedaży będzie model hybrydowy, ja to tak nazywam. Model hybrydowy, czyli część towaru będziesz miał w fulfillmencie, część towaru będziesz miał w wysyłce z własnego magazynu. Może się okazać, że na przykład będzie Ci się opłacało mieć fulfillment inny niż Amazonu, mimo że będziesz sprzedawał na Amazonie. Poza tym jest wiele platform sprzedażowych, które także Ci będę polecał, które mają swoje fulfillmenty, a są mniej znane, a dalej będziesz mógł sprzedawać tyle, co na Amazonie lub na innych tego typu znanych platformach. Ale to wkrótce. Słuchaj, czy ten fulfillment Amazonu się opłaca? Nie zawsze. Musisz to przeliczyć. Wchodzisz w narzędzie, przeliczasz, nie wiesz jak, pomożemy Ci w tym. Jeżeli już masz przeliczone lub po prostu współpracujesz z nami, a my to za Ciebie zrobiliśmy, przeliczyliśmy, daliśmy Ci na tacy gotowe wyniki, masz tylko podjąć decyzję i podejmujesz decyzję o działaniu, jak musisz przygotować produkt, żeby to wysłać. Zdaj sobie sprawę, że w pierwszej kolejności to musisz mieć wystawione produkty. Amazon nie przyjmie Ci ani żadna platforma produktów, które nie mają potworzonych kart produktów, opisów, zdjęć i tak dalej. Bo nie mogą trzymać na magazynie czegoś, czego nie będą sprzedawali, ponieważ to nie jest magazyn przechowywalni, tylko to jest magazyn fulfillmentowy, czyli do sprzedaży i wysyłki. Czyli musisz mieć kartę produktów. Zalecam oczywiście w jak najlepszej jakości, w jak najwyższej algorytmowej jakości, żeby to się chciało sprzedawać. W tym oczywiście możemy Ci pomóc. Kontakt w opisie. Możesz oczywiście zrobić to sam, do czego zachęcam. Próbuj, działaj, walcz i ucz się z tych materiałów. Nie skorzystasz z naszej pomocy, skorzystaj z naszej wiedzy, z którą dzielimy się za darmo. Punkt drugi. Masz te opisy porobione perfekcyjnie. Musisz sobie zdać sprawę, że Amazon ma różne produkty. Nie tylko twoje. Może się okazać na przykład, że ma dokładnie ten sam produkt inny sprzedawca. I po czym te produkty rozpoznać? Po unikalnych kodach kreskowych, które sobie wygenerujesz w fulfillmencie Amazonu. W pierwszej kolejności oczywiście musisz przystąpić do tego programu, musisz zaakceptować regulaminy i tak dalej. Musisz mieć potworzone karty produktów i musisz oczywiście zaawizować tą dostawę. Więc jeżeli tą dostawę zaawizujesz, to ci się wygenerują takie kody, które musisz ponaklejać na swoich produktach. Ale uwaga, nie byle gdzie i nie na zasadzie obok, żeby czegoś nie zakleić, wręcz odwrotnie. Musisz pozaklejać kody E A N, żeby niechcący się ten kod nie zeskanował. Zobacz, taka sytuacja. Wysyłasz produkty jesteś uczciwym sprzedawcą, a ktoś wysyła produkty podrobione. No i teraz, które produkty są twoje, a które jego? Które mają długi termin przydatności, a które krótki? Które są uszkodzone, a które są w idealnym stanie? Kto jak wysłał? Wiadomo, że Amazon też weryfikuje, czy te produkty nie są potłuczone, no ale co prawda nie sprawdzi tego, czy nie wiem, jakiś wentylator działa, bo nikt tego do prądu nie będzie podłączał, ale zobaczy chociaż, czy nie jest odbite, czy nie trzęsie coś w środku i nie lata. Więc musisz zakleić kody E A N, żeby twoje produkty były rozpoznawalnymi produktami tylko i wyłącznie dla ciebie. I w momencie, kiedy masz to stworzone, deklarujesz, ile będzie produktów w jakiej paczce i generujesz też listy przewozowe, które naklejasz i one są rozpoznawalne właśnie, że te produkty idą do ciebie. Możesz oczywiście oglądać status dostawy, po paru dniach to tam dotrze, zweryfikują i będziesz miał możliwość sprzedaży. Jakie są wady tego? Że nie będziesz mógł prowadzić sprzedaży dokładnie tego samego produktu od siebie z wysyłki. Teoretycznie możesz stworzyć osobną kartę produktu, tylko najważniejsza rzecz z osobnym E A N-em i to nie może być konkretnie ten sam produkt, ale na przykład jakiś zestaw. Chociażby zestaw, nie wiem, z gumą, kulką czy naklejką, ale zestaw. Tylko po co rozbijać energię danego produktu na dwa mniejsze sprzedaże, gdzie potem w algorytmach to będzie traktowane jako dwa produkty o mniejszym potencjale? Lepiej mieć to w jednym miejscu jako większą sprzedaż. A produkty gabarytowe, których się nie opłaca dawać do Amazonu albo się mało sprzedają, będziesz wysyłał od siebie. I w panelu zaznaczasz, czy te produkty mają być w fulfillmencie, czy mają być wysyłki z tobą. Oczywiście możesz je wycofać, możesz je przesłać, w dowolnym momencie robić to dowolną ilość razy, tylko pamiętaj, przy każdej zmianie przez parę dni ten produkt będzie niedostępny. Bo to nie jest tak, że ty przełączasz z wysyłki od siebie do fulfillmentu i możesz jeszcze wysyłać od siebie. Nie, od tego dnia, co to przełączyłeś, nie można tego towaru kupić od ciebie. Można kupić od innych, od ciebie nie. Jeżeli jesteś producentem czy dystrybutorem, co masz na wyłączność kartę produktu, bo też tak możesz zrobić, nie wiesz, jak to może ci w tym pomóc, to przez te parę dni twój produkt nie będzie sprzedawany. Więc jeżeli potem to będzie w fulfillmencie, to musisz zadbać o ciągłość. Ciągłość tego, żeby ten towar tam na bieżąco był. Możesz sobie ustawić powiadomienia, że jeżeli zejdzie poniżej jakiegoś stanu na fulfillmencie, to dostaniesz informację, żeby ten stan uzupełniać i najważniejsza rzecz, żeby go stale uzupełniać, bo ten produkt, jeżeli będzie miał sprzedaż, ta sprzedaż będzie rosła, to algorytm pokocha produkt, który ma sprzedaż i ma ciągłość towaru, ciągłość stoku, ciągłość ilości magazynowych możliwych do kupienia. A jeżeli raz są produkty, raz ich nie ma, raz są, to algorytm rośnie, dostaje w głowę, rośnie, dostaje w głowę i tak na zmianę. Fajnie będzie, jeżeli ten produkt będzie na stałe. Oczywiście będąc w fulfillmencie Amazonu zyskujesz coś takiego jak status Prime, czyli od razu dostajesz dodatkowe punkty do algorytmu. No, no nie ma co gadać, płacisz im za ich wysyłkę, logistykę, magazyn, czyli dodatkowo zarobią, to ci wyżej pokazują. Klienci zyskują też możliwość darmowego zamawiania, nawet nie na twój koszt, czyli tam nie muszą płacić dodatkowej opłaty za dostawę, gdzie ty pokrywasz list kurierski, tylko to jest wrzucone w ten Amazon Prime, czyli tak jakby u nas Allegro Smart. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o cały ten koszt logistyczno-magazynowy, to zwróć uwagę na to, że Twój magazyn też kosztuje. To, że płacisz fakturę miesięczną za magazyn, za wynajem, to nie znaczy, że akurat ta paczka była za darmo. To musisz się rozbić na wszystkie. A może okaże się, że w ogóle nie musisz mieć magazynu. Jak wysyłasz od siebie z domu, od swojego garażu, to dalej musisz mieć swoją pracę, że musisz to spakować, wysłać, gdzie są to też godziny pracy, a może warto się zająć czymś innym. Czy wysyłasz z domu, czy wysyłasz z firmy i masz sto osób na pokładzie, potrzebne ci są kartony. Czy to z odzysku przy małej sprzedaży, czy to nowe przy większej sprzedaży. Dalej to są kartony, które kosztują. Darmowe i tak musisz zebrać, pozyskać, zorganizować. To są też godziny pracy. Płatne, wiadomo, są do zapłacenia. Taśmy klejące, tusz w drukarkach, jak masz drukarki termiczne, to po prostu drukarki termiczne trzeba kupić, czasami te głowice wymieniać, rzadko, bo rzadko, ale trzeba. Jakieś materiały wypełniające paczki, które służą tego, żeby się paczka nie pobijała. Więc jak to wszystko razem zsumujesz, to nie jest tak, że koszt fulfillmentu ci się pojawia z kapelusza, który jest kosztem dużym, czy małym, w zależności od wielkości gabarytu i rozmiaru, ale to jest troszeczkę drożej lub czasami dwa razy drożej, w zależności od tego, jak ty masz to zorganizowane, bo wysyłka od ciebie nigdy nie jest za darmo. Kartony, wypełnienie, stretch, taśma klejąca, etykiety przewozowe, bawienie się z kurierami, osobne umowy kurierskie, osobne dbanie o kurierów, potem dbanie o zwroty. W fulfillmencie zwroty idą do Amazonów, z powrotem są odkładane na półkę, wysyłane znowu. Yy, uszkodzenia kurierskie oni rozwiązują, więc te rzeczy także musisz wycenić, no bo jeżeli przykładowo koszt wysłania towaru cię kosztuje tyle, bo policzyłeś człowieka, magazyn, taśmę klejącą, pudełko, wszystko, to koszt zwrotu też jest do policzenia i nie wiem, czy to kiedykolwiek liczyłeś u siebie, ale to też jest koszt w twojej firmie, który należy uwzględnić do wyliczenia marż. No i może się okazać, że będzie trochę drożej, ale może dzięki temu nie będziesz tylu godzin poświęcał na zajmowanie się tym. Nawet jak masz pracowników, to i tak musisz ich upilnować, załatwić. Oni mają jakieś L cztery, jakieś choroby, jakieś rotacje, inne rzeczy. Wiadomo, że najlepiej polecalny, tak jak mówiłem niejednokrotnie, jest model hybrydowy, ale zawsze może być mniejszy magazyn, mniejszą ilość ludzi i mniejsze problemy, jeżeli chodzi o rozdzielenie tych dwóch rzeczy i dwóch tematów. W fulfillmencie możesz mieć też taką opcję, że możesz, co prawda nie z fulfillmentu Amazonu, wysyłać też do innych portali. Są takie fulfillmenty, gdzie nie mają naprawdę problemów z tym, żeby wysyłać na inne portale, więc możesz sobie w jednym fulfillmencie zalokować to w jednym miejscu towar, w jednym procesie komunikacyjno-logistyczno-wysyłkowym, zaopatrzeniowym, a ten fulfillment wysyła w kilka miejsc. Chociażby fulfillment w Rumunii współpracuje portale chociażby takie jak eMAG i Sprouts grecki. Rumuński eMAG, Sprouts grecki, oni razem współpracują i dochodzą do porozumienia, że to wychodzi z jednego fulfillmentu i robiąc jeden numer podatkowy, robiąc yy, jedną dostawę logistyczną, robiąc jedną wysyłkę, jedno zamagazynowanie, jesteś w stanie obsłużyć przykładowo dwa portale w dwóch osobnych krajach bez najmniejszego problemu, a można to wyskalować do znacznie większej liczby. Bo decydując się na kilka fulfillmentów, do każdego musisz wstawić towar. No i co będzie, jak w jednym się sprzedadzą wszystkie sztuki, zabraknie, a byłaby możliwość sprzedaży większej ilości, a w drugim będzie stał towar, czekał i się kurzył. Więc to też trzeba przemyśleć. Nie wiesz, jak to zrobić, musisz doczytać. Jeżeli nie chcesz doczytać, to jest bezpłatna rzecz, jaką robimy w ramach współpracy. Jeżeli współpracujesz z nami przy zwiększaniu sprzedaży, jednym z elementów, jakie dajemy klientom bezpłatnie, to jest to, że pokazujemy im, jak obsługiwać właśnie te fulfillmenty, a czasami nawet pomagamy to awizować przy pierwszych właśnie transzach, żeby to było zrobione tak, jak się należy. A jeżeli nawet będzie piąta, dziesiąta, piętnasta, dalej będziesz miał pytania, to nasi specjaliści z miłą chęcią i z uśmiechem na twarzy na nie odpowiedzą. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, czy Twoje produkty będą się sprzedawać za granicą, wyślij na maila, który jest w opisie tego filmu, nazwę swojej firmy, N I P swojej firmy i link do swoich produktów. To mogą być produkty w sklepie, mogą być produkty na Allegro, mogą być w dowolnym miejscu. Przeanalizują nasi specjaliści potencjał Twoich produktów, dostaniesz maila zwrotnego. Jeżeli potencjał możliwy na danym rynku będzie dla Ciebie atrakcyjny, będziesz w stanie umówić się na bezpłatną konsultację o naszej potencjalnej współpracy. Możemy Ci pomóc to rozwinąć tą sprzedaż, możemy Ci tą sprzedaż w stu procentach poprowadzić, abyś się zajął innymi rzeczami kluczowymi w Twojej firmie, a my zajmiemy się sprzedażą zagraniczną, rozwijaniem jej i optymalizacją, a razem uzyskamy wynik taki, jaki oczekujesz. Nie ma co się bać nawet współpracy, bo my mamy kontrakty takie, że możesz w każdym momencie z miesięcznym okresem ją wypowiedzieć, więc nie masz żadnego ryzyka. Jeżeli nie bylibyśmy pewni jakości naszych usług, nie oferowalibyśmy kontraktu z tak dogodnymi warunkami wyjścia z współpracy. Jesteśmy pewni, że tego nie zrobisz, będziesz zadowolony z naszej współpracy i najważniejsza rzecz. Nasza współpraca będzie się Tobie opłacać, ponieważ wiemy, że jeżeli będziemy kosztem w Twojej firmie, który nie będzie się zwracał z nawiązką, to z nas zrezygnujesz. Wiemy to my, wiesz to Ty, więc co stoi na przeszkodzie spróbować? Kontakt w opisie. Jeżeli ciekawią Cię takie materiały, zasubskrybuj kanał, bo będzie ich coraz więcej. Dzięki za uwagę, trzymaj się, do zobaczenia i cześć!